Numer 13. Podcast kryminalny.
Cześć, witam Was serdecznie. Dziś przeniesiemy się do Anglii, a dokładniej do Ilkeston w Derbyshire, gdzie 20 czerwca 2023 roku Sarah Henshaw, 31-letnia matka, zniknęła bez śladu. Przyjaciele i rodzina bardzo się martwili, ponieważ to nie było w stylu Sary. Sara była osobą bardzo odpowiedzialną. W dodatku samotnie wychowywała dwie córki, których nigdy by nie zostawiła. Gdy godziny zamieniły się w dni, obawy rodziny narastały. Policja rozpoczęła zakrojone na szeroką skalę poszukiwania, ostrzegając, że Sara może być w poważnym niebezpieczeństwie. Lokalna społeczność była pełna obaw, a pytania narastały. Gdzie jest Sara i czy nikt jej nie skrzywdził? To, co zaczęło się jako sprawa zaginięcia, wkrótce przerodziło się w dochodzenie. Ilkeston to ciche miasteczko położone pomiędzy Nottingham a Derby i może wydawać się miejscem mało prawdopodobnym dla tragedii. Ze swoimi nadrzecznymi uliczkami, małymi lokalnymi sklepami i zżytą społecznością jest typowym miasteczkiem, gdzie sąsiedzi znają się nawzajem, a życie płynie spokojnym, znajomym rytmem. Są tu piękne zalesione tereny i pola z malowniczymi widokami. Można wybrać się na spacer wzdłuż kanału. To naprawdę ładna okolica, ludzie tutaj są bardzo przyjaźni, otwarci i pomocni. W tym spokojnym miejscu Sara wychowywała swoje dzieci. Sara była matką dwóch dziewczynek, a sama była najstarsza z sześciorga rodzeństwa w bardzo zżytej rodzinie. Jej matka Lorraine wspominała ją jako dobrze ułożone i spokojne dziecko, wysportowane i pełne energii, które uwielbiało pływanie. Nawet jako mała dziewczynka Sara miała świetne wyczucie mody i stylu, co później doprowadziło ją do podjęcia nauki w zakresie fryzjerstwa i kosmetologii w koledżu. W miarę dorastania Sara poświęciła się opiece nad innymi. Pracowała jako opiekunka osób starszych, a ostatecznie awansowała na tzw. superwizora.
Rolę, która odzwierciedlała nie tylko jej umiejętności, lecz także jej życzliwą i empatyczną naturę. Lorraine wspominała, że Sara miała złote serce, zawsze gotowa pomóc każdemu w potrzebie. Często wspierała swoją mamę finansowo i dbała o to, by Lorraine mogła chodzić na umówione wizyty w szpitalu, na które Sara ją zawoziła. Hojność Sary, jej bezinteresowność oraz oddanie rodzinie i przyjaciołom sprawiały, że wszyscy bardzo ją kochali. Wszyscy w okolicy znali Sarę. Kiedy więc pewnego dnia kontakt z nią nagle się urwał, rodzina bardzo się niepokoiła. Matka Sary zwykle widywała ją przez okno, gdy przechodziła obok jej domu, jednak od jakiegoś czasu w ogóle jej nie widziała. Sara też nie dzwoniła, co było do niej niepodobne. Lorraine zadzwoniła więc do młodszej córki, aby podzielić się swoimi obawami. Obdzwoniła wszystkich przyjaciół i członków rodziny, lecz nikt nie miał pojęcia, gdzie Sara mogła być. Wyglądało na to, jakby rozpłynęła się w powietrzu, a ci, którzy ją znali, wiedzieli, że nigdy nie opuściłaby swoich dzieci. 23 czerwca 2023 roku policja została poinformowana, że Sara nie była widziana od kilku dni, a dokładnie to od 3. Ponieważ według rodziny było to zupełnie nietypowe zachowanie, policja potraktowała sprawę priorytetowo. Okazało się, że samochód Sary stał zaparkowany przed jej domem. To budziło niepokój, ponieważ Sara nigdy nie ruszała się nigdzie bez samochodu. Kilka lat wcześniej została zaatakowana przez nieznajomego na ulicy i od tamtej pory poruszała się wyłącznie autem. Bardzo rzadko gdziekolwiek chodziła pieszo. Policja zaczęła analizować życie Sary, licząc, że znajdzie coś, co wyjaśni jej zaginięcie. Sara była pierwszą osobą, do której rodzeństwo zwracało się o pomoc lub radę. Bardzo kochała swoją rodzinę i nigdy nie pozwalała, by ktoś mówił o nich źle. Co więcej, miała świetne poczucie humoru i dużo się śmiała. Wszyscy ją kochali i lubili spędzać z nią czas. Była po prostu taką osobą, której nie sposób nie lubić. Nie było ani jednej osoby, która powiedziałaby o niej coś złego. Była też silną i niezależną kobietą. Choć chętnie pomagała innym, sama rzadko prosiła o pomoc. Chciała wszystko robić samodzielnie. Jak już wspomniałam, priorytetem Sary zawsze były jej córki oraz stworzenie dla nich szczęśliwego domu. Kiedy Sara zaginęła, jej telefon był cały czas wyłączony i odzywała się jedynie poczta głosowa. To było bardzo nietypowe, ponieważ kobieta była w stałym kontakcie z rodziną i przyjaciółmi, regularnie wysyłając wiadomości. Dla policji była to ogromna czerwona flaga.
Sprawdzono pobliski monitoring, ale żadna kamera jej nie uchwyciła. Jak mogła opuścić dom niezauważona i to bez samochodu? Nie było to przecież możliwe. Policja wyważyła drzwi i weszła do jej mieszkania. Oczywiście nie było jej w domu, ale znaleziono kilka niepokojących śladów. Wśród nich wiadro z mopem i wybielaczem. Jeśli słuchacie podcastów kryminalnych, to pewnie już wiecie, że to nigdy nie jest dobry znak. Dodatkowo policja znalazła zerwany naszyjnik z medalikiem w kształcie słonia, z którym Sara nigdy się nie rozstawała. Porozrzucany był po różnych częściach mieszkania. To było bardzo niepokojące. Policja zabezpieczyła 23 dowody z mieszkania Sary, w tym telefony, laptopy, ubrania i niebieską plandekę. Ostatecznie Sara została uchwycona na nagraniu z monitoringu. Ostatni raz widziano ją 20 czerwca, kiedy weszła do lokalnego sklepu 3 dni przed zgłoszeniem zaginięcia. Policja opublikowała zdjęcia z monitoringu przedstawiające Sarę w mediach społecznościowych i poprosiła o wszelkie informacje o jej miejscu pobytu. Sąsiadka zgłosiła, że tamtego dnia około godziny 22 słyszała krzyki i kłótnie dobiegające z sypialni Sary. Następnie huk, a potem ciszę. Sąsiadka postanowiła wysłać Sarze wiadomość z pytaniem, czy wszystko w porządku. Wkrótce otrzymała odpowiedź, że wszystko jest dobrze, a hałas był spowodowany tym, że pies dostał ataku padaczki. Sąsiadka wiedziała, że pies Sary czasem miewa takie ataki, więc uspokojona wróciła do łóżka. Wczesnym rankiem następnego dnia sąsiadkę ponownie obudziły hałasy, więc spojrzała przez okno. Na zewnątrz stał Darren, były partner Sary i ojciec jej młodszej córki. Stał przy swoim wanie z otwartymi tylnymi drzwiami. Zamknął drzwi i wsiadł do pojazdu. Darren często odwiedzał Sarę, więc nie wzbudziło to jej podejrzeń. Następnego ranka przyjaciółka Sary zapukała do jej drzwi, ale nikt nie otworzył. Zapytała sąsiadkę, czy ją widziała, więc ta postanowiła wysłać wiadomość do byłego partnera Sary, Darrena. Darren odpisał, że nie wie, dokąd Sara poszła, ale wyszła wcześnie rano. Sąsiadka była zdziwiona, że zostawiła samochód i zapytała o to. Darren odpisał, że da znać, jeśli czegoś się dowie. Później tego samego dnia Darren powiedział sąsiadce, że martwi się o Sarę, bo zniknęły niektóre jej rzeczy, w tym jej torba wyjazdowa. Później funkcjonariusze odkryli rzeczy należące do Sary, m.in. jej szlafrok i kapcie w pobliskim śmietniku, co doprowadziło ich do podejrzeń, że Darren wrócił do jej domu i wyrzucił te przedmioty, aby zatrzeć ślady. Sądzili, że jej były partner chciał, by ludzie uwierzyli, że naprawdę gdzieś wyjechała. Na tym etapie policja była już prawie pewna, że sprawa ta stanie się śledztwem w sprawie morderstwa.
Po analizie nagrań CCTV okazało się, że tego dnia, kiedy Sara zaginęła, spędziła większość czasu z przyjaciółką, a wieczorem wróciła do domu. Następnie poszła do lokalnego sklepu, gdzie uchwyciła ją kamera. Gdy wróciła do domu, okazało się, że Darren już tam był, wszedł do środka pod jej nieobecność. Wciąż miał klucz do jej domu. Sara nie była zadowolona, już kilkakrotnie prosiła go o oddanie klucza. Nie chciała już być z Darrenem i nie życzyła sobie niezapowiedzianych wizyt. Darren odmówił wyjścia, mimo że Sara go o to prosiła. Przyjaciółka Sary była wtedy u niej w domu. Później powiedziała, że Sara i Darren zaczęli się kłócić przy kolacji. Sara poprosiła go, aby wyszedł, ale on odmówił. Odwiozła więc swoją przyjaciółkę do domu i wróciła około 22. Niestety jej były partner nie posłuchał i również wciąż tam był. O 22:02 Sara wymieniła wiadomości ze swoją najlepszą przyjaciółką. Ostatnią wiadomość wysłała o 22:09. Jej przyjaciółka odpisała o 22:37, pytając, czy wszystko w porządku, ale już nie otrzymała odpowiedzi. Co to oznaczało, że Darren był ostatnią osobą, która widziała Sarę żywą i został aresztowany pod zarzutem jej morderstwa. W 2012 roku Sara przedstawiła Darrena Halla swojej matce, Lorraine. W tym czasie Sara była samotną matką z małą córką. Lorraine wspominała, że Hall wydawał się uprzejmy, ale było w nim coś niepokojącego. Pewność siebie granicząca z arogancją. Nie mówiła o swoich obawach Sarze, która wyraźnie była oczarowana mężczyzną, ale zauważyła, że Hall nie lubił, gdy Sara spędzała czas z rodziną. Jakby chciał ją mieć wyłącznie dla siebie. Ale właśnie tak działają toksyczne osoby. Lubią izolować swoich partnerów, aby później nie mieli oni żadnego wsparcia w rodzinie czy znajomych. Na początku jest cudownie, a później już tylko koszmar i życie w potrzasku. Bardzo często też wstyd, bo głupio się przyznać, że ukochana osoba źle nas traktuje. 4 lata później Sara urodziła drugą córkę. Wtedy związek stał się przemocowy. Lorraine pamiętała przerażający moment, gdy Darren Hall uderzył Sarę w brzuch, gdy była ona w ciąży, co wymusiło natychmiastową podróż do szpitala, by sprawdzić stan dziecka. Mimo ataku Sara czuła, że musi z nim być. W końcu spodziewała się jego dziecka. Ciężko powiedzieć, czy nie chciała zostać ponownie samotną mamą, czy może rzeczywiście tak bardzo go kochała. Sara była samodzielną kobietą i tak naprawdę dałaby sobie radę. Tym bardziej, że rodzina była chętna jej pomóc. Ale to była decyzja Sary i nikt nie mógł jej nic narzucać.
Ostatecznie para rozstała się około 2018 roku i przez pewien czas wydawało się, że Sara odzyskała kontrolę nad swoim życiem. Dobrze radziła sobie jako matka, skupiała się na córkach i pozostawała blisko rodziny. Jednak w kwietniu 2022 roku nastąpiła kolejna tragedia. W wieku 71 lat zmarł ojciec Lorraine, czyli dziadek Sary. Jego śmierć załamała Sarę. Bardzo go kochała. To właśnie w tym momencie słabości Darren zdołał ponownie wkroczyć w jej życie. Pomimo wcześniejszej przemocy zmanipulował ją i wrócił. Wydawało się, że się zmienił, a Sara dała się na to nabrać. W grudniu 2022 po koncercie, na który poszli razem, Darren brutalnie ją pobił. Lorraine była przerażona. Zrobiła zdjęcia obrażeń i błagała córkę, by zgłosiła sprawę na policję. Jednak wpływ Darrena był nadal silny, kontrolujący, arogancki, zachowujący się tak, jakby nic mu nie groziło. Sara zakończyła ten związek niedługo później, próbując odbudować swoją niezależność, ale Darren wciąż miał klucz do jej domu. W nocy 20 czerwca 2023 wszedł do środka i odmówił wyjścia. Odwiedzająca Sarę przyjaciółka potwierdziła, że kilkakrotnie proszono go o opuszczenie domu, ale ignorował każdą prośbę. W końcu przyjaciółka została odwieziona przez Sarę do domu, ale Darren nie zamierzał wyjść. Niestety, jak się później okaże, nie był to dobry pomysł. Może gdyby przyjaciółka została, sprawy potoczyłyby się inaczej. Policja przesłuchała Darrena. Kiedy funkcjonariusze zapytali, gdzie jest Sara, on utrzymywał, że nie ma pojęcia, twierdząc, że ma nadzieję, iż wciąż żyje. Mówił, że tej nocy pokłócili się, ponieważ ich pies dostał ataku padaczki, przewracając meble i brudząc kołdrę odchodami, co rzekomo wywołało sprzeczkę. Twierdził, że zabrał kołdrę, ponieważ była za duża do ich pralki i wrzucił ją do swojego wana, by ją wyrzucić, po czym jeździł po mieście około godziny. Twierdził, że ostatecznie pojechał na północ autostradą M1, zjechał na węźle 29, a kiedy później wrócił do Ilkeston, Sara miała wyjść do koleżanki i to miał być moment, w którym widział ją po raz ostatni. Uparcie powtarzał, że nic jej nie zrobił i nie wie, gdzie się znajduje, mówiąc, że w końcu policja jest od tego, by ją znaleźć i powinni zabrać się za swoją pracę. Policja zaczęła odkrywać poważne nieścisłości w jego relacji. Funkcjonariusze wiedzieli już, że Sara nie opuściła domu. Żadne nagranie tego nie pokazało. Byłoby to też całkowicie sprzeczne z jej charakterem, co potwierdzali wszyscy, którzy ją znali.
Przekonani, że Darren jest zamieszany w jej zniknięcie, śledczy przeanalizowali jego telefon. W pierwszych godzinach 21 czerwca o 1:50 rano telefon zalogował się do domowego Wi-Fi Sary, a krótko później połączył się z jego vanem zaparkowanym na zewnątrz. Korzystając z danych GPS, policjanci mogli prześledzić jego ruchy i porównać je z nagraniami CCTV. Policja hrabstwa Derbyshire oświadczyła, że dane z telefonu pokazały, że Hall pojechał na zatoczkę przy drodze A617 między węzłem 29 autostrady M1 a Chesterfield. Analiza kryminalistyczna wykazała, że latarka w jego telefonie była włączana i wyłączana wielokrotnie przez 9 minut, gdy tam stał. Policja mogła również sprawdzić aplikacje, z których korzystał. Jego aplikacja ujawniła, że tej nocy zrobił 266 kroków, czego wcześniej nie robił nigdy. Od północy do 6 rano jego telefon zazwyczaj nie wykazywał żadnej aktywności. Policja wysłała specjalistyczną ekipę poszukiwawczą do miejsca, w którym zaparkował. Zaledwie kilka minut później funkcjonariusze odnaleźli ciało Sary. Było już częściowo w stanie rozkładu. Okolica była gęsto zarośnięta i rzadko odwiedzana. Ciało byłoby tam niezwykle trudne do znalezienia. Ale było jeszcze coś. Skrawki niebieskiej plandeki, pasującej do tej, którą zabrano z domu Sary. Policja musiała przekazać rodzinie Sary najgorszą wiadomość. Rodzina do końca miała nadzieję, że odnajdzie się cała i zdrowa, choć w głębi duszy pewnie obawiali się najgorszego. Podczas kolejnego przesłuchania policja poinformowała Darrena, że ciało jego byłej partnerki zostało odnalezione. Wtedy całkowicie zamilkł. Darren został oskarżony o zabójstwo Sary. Prokuratura miała wiele dowodów, lecz wciąż obawiano się, czy wystarczy ich do skazania sprawcy, ponieważ ciało Sary było zbyt rozłożone, by patolog mógł jednoznacznie ustalić przyczynę śmierci. Nie było żadnego świadka zdarzenia, co oznaczało, że sprawa opierała się głównie na poszlakach. Z tego powodu prokuratorzy musieli odtworzyć narrację z jego ruchów, danych z telefonu i zachowania. Neuropatolog powiedział, że nie stwierdzono wyraźnych urazów mózgu, a ustalenia były niejednoznaczne. Proces Darrena Halla, oskarżonego o zabójstwo Sary Henshaw, rozpoczął się 4 grudnia 2023 roku i trwał około 2 tygodni. W sądzie Darren zmienił swoją wersję wydarzeń. 9 przyjaciół i krewnych ofiary siedziało na sali przez cały proces, słuchając w ciszy. Złożył bardzo szczegółowe i emocjonalne zeznania dotyczące tego, co miało wydarzyć się w noc śmierci Sary.
Twierdził, że 20 czerwca doszło w jej domu do kłótni między nimi, a w jej trakcie miała spaść ze schodów. Utrzymywał, że stało się to w ułamku sekundy. Gdy się odwrócił, ona już spadała. Opisał, jak leżała na dole schodów bezwładnie, nie ruszając się i twierdził, że nie zamierzał jej skrzywdzić, że był to wypadek. Darren przyznał, że przeniósł jej ciało, ale twierdził, że zrobił to w panice, a nie ze złej woli. Wyjaśnił, że przewiózł ciało do zatoczki przy A617, około 35 km od jej domu, ponieważ bał się, że zostanie obwiniony, gdyby zadzwonił po pomoc. Przyznał, że pozbył się kilku jej rzeczy, w tym szlafroka i kapci, które później znaleziono w pobliskim śmietniku. Według Darrena zrobił to, aby wyglądało to na to, że Sara wyszła z domu dobrowolnie, by ludzie uwierzyli, że naprawdę gdzieś wyjechała. Przedstawił swoją wersję jako wypadek, po którym nastąpiła panika, podkreślając, że spanikował i podejmował złe decyzje. Próbował przedstawić swoje późniejsze działania, wysyłanie wiadomości z jej telefonu, wyrzucanie jej rzeczy, ukrycie ciała jako błędne próby ukrycia tragicznego wypadku, a nie celowe działanie mające na celu zabójstwo. Prokuratorka przedstawiła zupełnie inny obraz, obraz wyrachowanych działań sprawcy. Powiedziała ławie przysięgłych, że wszedł do domu Sary, gdy wciąż żyła, doskonale wiedząc, co robi. Miał klucz, został, choć nie powinien, i wiedział, do czego może doprowadzić ta kłótnia. Po upadku Sary twierdził, że wpadł w panikę, ale dowody mówiły coś zupełnie innego. Przewiózł jej ciało 35 km dalej, pozbywając się jej osobistych rzeczy, co ujawniało, jak metodycznie próbował zatrzeć wszelkie ślady tego, co się wydarzyło. Używał nawet telefonu Sary, by wysyłać wiadomości do jej znajomych, tworząc iluzję, że wyszła z domu dobrowolnie. Prokuratura podkreślała, że nie były to działania człowieka, który po prostu spanikował. Każdy ruch Darrena po śmierci Sary był celową próbą wprowadzenia w błąd, ukrycia swoich czynów i ochrony samego siebie. Przypomniała ławie przysięgłych o kłamstwach, manipulacjach i chłodnej kalkulacji, argumentując, że nawet bez poznania dokładnej przyczyny śmierci jego zachowanie jednoznacznie wskazuje na winę. Manipulował wszystkimi wokół siebie, próbował ukryć prawdę i traktował jej życie jak coś bezwartościowego. Przekaz prokuratury był jasny, to nie był wypadek, to była seria zaplanowanych, kontrolowanych i niebezpiecznych działań, a ława przysięgłych musiała dostrzec te kłamstwa i pociągnąć go do odpowiedzialności. Pomimo emocjonalnych i szczegółowych zeznań Halla, dowody kryminalistyczne oraz jego celowe próby wprowadzenia organów ścigania w błąd przeczyły jego narracji. Ława przysięgłych ostatecznie odrzuciła jego wersję wydarzeń, uznając jego działania za przemyślane i celowe i uznała go za winnym zabójstwa.
Rodzina Sary zareagowała mieszaniną ulgi i żalu. Wiedzieli, że nic nie przywróci jej życia, ale cieszyli się, że Darren Hall w końcu poniósł odpowiedzialność za odebranie jej życia. Darren został skazany na dożywotnie pozbawienie wolności z minimalnym okresem 17 lat, zanim będzie mógł ubiegać się o warunkowe zwolnienie. Obecnie odbywa karę w więzieniu w Nottingham. Wyrok nieco rozczarował rodzinę, która uważa, że dożywocie powinno oznaczać dożywocie, a nie możliwość wyjścia po 17 latach. Rodzina Sary uważa go za potwora, który odebrał im cudowną córkę, siostrę i matkę. Jej matka przyznała, że najtrudniejszą rzeczą, jaką musiała zrobić w życiu, było powiedzenie wnuczkom, że ich mama już nigdy nie wróci. Zbiórka internetowa na pogrzeb i wsparcie jej dwóch córek zebrała wcześniej ponad 9000 funtów. Wkrótce po odnalezieniu ciała Sary jej matka oddała hołd cudownej córce i siostrze, opisując ją jako niesamowicie życzliwą. Powiedziała: Sara była moim pierwszym dzieckiem, cudowną córką i siostrą. Była też fantastyczną mamą dla swoich dwóch córek, które kochała ponad wszystko. Sara zawsze stawiała innych na pierwszym miejscu i była wyjątkowo życzliwa. Jako rodzina jesteśmy zdruzgotani jej śmiercią. Bardzo za nią tęsknimy i będziemy ją kochać na zawsze. Niestety, nie znalazłam żadnych informacji o córkach Sary, ale po tym, jak jej matka zawsze oferowała pomoc przy ich wychowaniu, jest duża szansa, że została z jej rodziną. I to już koniec tej przykrej historii. Do usłyszenia.